Ile będzie nas kosztowało zagrzanie 2000 litrów wody w zbiorniku akumulacyjnym prądem elektrycznym do temperatury 50 stopni? Zapraszam! Zaczniemy od spisania wskazań licznika.
Licznik jest dwutaryfowy, w taryfie G12W, co oznacza, że mamy o ponad połowę tańszy prąd również w weekendy. Data, rok, miesiąc, dzień, godzina 12:44, w pierwszej taryfie 1886, w drugiej taryfie 71 133 kWh. Akumulator ciepła, czyli bardzo dobrze zaizolowany zbiornik akumulacyjny, jest cały opomiarowany i przed pierwszym rozgrzaniem zobaczymy temperatury wody na różnych poziomach. Na samej górze w zbiorniku jest 22,5 stopnia. Powyżej środka to temperatura 2 jest 22,2. Poniżej środka temperatura 3 jest 21,8 stopnia Celsjusza. Na samym dole czwarta temperatura to 19,7 stopnia Celsjusza. Proszę zwrócić uwagę, że pomiędzy pierwszym a czwartym termometrem różnica jest niemal 3 stopni Celsjusza. W aplikacji mobilnej ustawimy temperatury, do jakich ma zagrzać wodę akumulator ciepła. I na przykład temperaturę na samej górze w zbiorniku ustawimy na 50,6 stopnia. Temperaturę 2 ustawimy na 50,2, temperaturę 3 ustawimy na 49 i temperaturę 4 ustawimy na 45,2 stopnia Celsjusza. O godzinie 13 akumulator ciepła rozpoczął rozgrzew. Dzięki widgetom mamy stały podgląd i dodatkowo możemy ustawiać powiadomienia i alarmy o wartościach, które nas interesują. Na tym wykresie widzimy, jak cyklicznie rozgrzewają się układy sterujące, a następnie temperatura opada, oddają ciepło do przypływającej wody, czyli odzyskujemy ciepło. Około godziny 16:19 akumulator ciepła wyłączył się i sprawdzimy teraz temperatury i ilość pobranej energii.
W przybliżeniu akumulator ciepła osiągnął zadane temperatury. I tak, na termometrze pierwszym na samej górze mamy 50,8, termometr 2 to 49,6,
Termometr 3 to 50,2 i termometr 4 to 46,2 stopnia Celsjusza. Jeszcze raz odczytamy licznik. Mamy datę. Godzina jest 16:25. W pierwszej taryfie 1886, czyli bez zmian. I w drugiej taryfie 71 208 kWh.
Podsumowując, do zagrzania 2000 litrów wody od temperatury 20 do 50 stopni potrzebowaliśmy 75 kWh energii. Jeżeli pomnożymy to przez 26 groszy, da nam kwotę 19 zł 50 groszy. Jeżeli ktoś chciałby się podzielić również informacją zagrzania innym czynnikiem niż energią elektryczną, ile to będzie kosztowało, będę bardzo wdzięczny. Dziękuję za uwagę.